Witom wos, moi kochani, na moim ślōnskim kanale Słodki Smak Pasji. Co jŏ mōm dzisiej do wos? Tyż nic innego jak jagody. Super szybke, przepyszne ciasto z jagodami na zimno, na spodzie wafelkowym. Nie zawsze musi być spód z biszkoptami czy tam z jakimiś herbatnikami. Możemy też bardzo dobrze wykorzystać wafelki na spód czy do góry na ciasto. I te ciasto zrobiłam z serkiem ricotta, z jogurtem i trochę śmietany, bo też można wykorzystać inny serek, nie tylko mascarpone. Kochani, polecam Was do wykonania tej recepty, bo smakuje, ja już go jadła i jest naprawdę obłędny. Coś pysznego z tym serkiem ricotta, z tym jogurtem. Te ciasto jest rewelacyjne. Ten spód wafelkowy super komponuje z tym wszystkim. Cieszę się bardzo, że mnie oglądacie. Dziękuję Wam za to, że tu ze mną jesteście. Proszę Was o lajka, proszę Was o suba. To mnie bardzo cieszy. I zapraszam Was na filmik. I do zobaczenia do następnego razu. Pa, pa! Pierwsze, co musimy zrobić, to ugotować sobie jedna galaretka na 200 ml wody. Ja sobie tu wzięła taką właśnie fioletową. To była. Następnie potrzebujemy taką forma, najlepiej keksówka. Tutaj mōm, ona jest dużo, 11 na 28 cm, tak na 1,5 litra ona jest. Od środka pomoczyłach ją wodą i tak przykleja do niej ta spożywczo folia. Nie będziemy tego mrozić, tego ciasta, tylko do lodówki, także można wyłożyć spokojnie spożywczą folią, to nic się nie stanie. Następnie 150 ml śmietanki kremówki ubijamy na sztywno. Później potrzebujemy wafelków jakieś 150 gram, serka ricotta 250 gram, jogurtu naturalnego też 250 gram i tu mōm 30 gram cukru i 250 gram jagód. Ja mōm mrożone, dejcie, ale lepiej świeże. I teraz tak, tymi wafelkami wykładōmy ta forma. A co do cukru, to ta galaretka też już jest słodko i tu to musicie sami potem popatrzeć, jak słodko lubicie to mieć. I tak, moja forma już jest gotowa, na dole są wafelki. Reszta tych wafli teraz tak pokruszę na takie większe kawałki. Będziemy je potem potrzebować na górę. I odstawiamy na bok. Śmietanka jest fajnie ubito. Przekładam ją do miski i dowōm ją do lodówki. Następnie potrzebujemy ten jogurt naturalny, serek ricotta I cukier. I wszystko razem dobrze mieszamy. Następnie wlewamy powoli tężejącą już galaretkę. Dobrze mieszamy. Tak powinna wyglądać nasza masa. Następnie dodajemy tą ubitą śmietanę i delikatnie wszystko wymieszamy. Tak powinno to wyglądać. I na sam koniec wsypujemy jagody. I wymieszamy. I nasza masa już jest gotowa. Teraz tak, całą masę jagodową wlewamy na wafle. Wyrównujemy powierzchnię. I na górę posypujemy nasze kawałki wafli. Trochę tak dociskamy, żeby one tak nam trochę w tą masę weszły. Tak to mniej więcej ma wyglądać i odstawiamy wszystko do lodówki, czy możemy na chwilkę dać do zamrażalki. I na górę przygotujemy teraz trochę polewy. Rozpuściłam tutaj w mikrofalówce gorzką czekoladę, jakieś 40 gram. W mikrofalówce podgrzałam też tak na szybko trochę śmietany i wlałam tą ciepłą śmietanę do ciepłej czekolady. I razem dobrze wymieszałam. I tutaj już dam sobie takiego woreczka i polałam nią górę. Śmietany dałam, żeby ta czekolada później nie była za twarda przy krojeniu. I praktycznie nasze ciasto jest gotowe. Przez noc zostawiłam je w lodówce, a tak musi być przynajmniej 4 godziny. Razem z folią wyciągam z formy, nie ma tu problemu, bardzo fajnie to wychodzi. Folię teraz weźmiemy na bok. I tak wygląda moje ciasto jagodowe. Było bardzo pyszne, mięciutkie w środku, naprawdę rewelacyjne. Także zachęcam do zrobienia. Na moim kanale są także jagodzianki, także też zapraszam do zrobienia, są bardzo mięciutkie. I tak, to na tyle. I widzimy się znowu na następnym filmiku.